Cześć, witam was wszystkich po ponad trzymiesięcznej przerwie i witam was takim widoczkiem. Nie wiem, jak to się nagrywa. <laughs> Widoczek jest ładny. Trzy miesiące nieobecności na kanale. W sumie dlaczego? Nie wiem, ale jestem. Wróciłem do was. Dobra, w sumie dlaczego to ja wiem czemu, ale wstyd się przyznawać. Po prostu nie jeździłem za dużo. Bardzo mało jeździłem. Po świątecznym filmiku, ten, który wpadł przed świętami, ciul wie czemu, akurat przed świętami. Po świątecznym filmiku, który wpadł przed świętami, no tak szczerze, bardzo mało jeździłem. Się szykowałem do zawodów, więc to było cały czas klepanie dwóch tras przełajowych, trzech. Najpierw się szykowałem do zawodów e, o Puchar Prezydenta Ełku w kolarstwie przełajowym. Potem był rozgrywany runda Pucharu Polski w kolarstwie przełajowym, też na tej samej trasie, dzień po dniu. Czyli można powiedzieć, że zaliczyłem takiego małego tura dwudniowego i potem już były tylko przygotowania do e, Mistrzostw Polski. E, Mistrzostwa Polski, które odbywały się w Cetniewie, we Władysławowie. No i nie było dane tam być ze względu na pochorowanie się wszystkich w rodzinie, łącznie ze mną. I potem już tylko równia pochyła, mróz, zimno, jazda na trenażerze niewystarczająca, więc nawet nie było nic do podtrzymania formy robionego. Opa, góreczka teraz. Mam ogrom filmów niezmontowanych z takiego remontu, załóżmy upgrade'ów, przeróbek tego roweru mojego, gdzie robiłem to wszystko tak trochę D I Y, czyli zrób to sam, bez jakichś specjalistycznych narzędzi. Zrobiłem to, działa. Jeżeli będziecie chcieli te filmiki zobaczyć, to, to dajcie znać w komentarzu, z chęcią wam coś tam udostępnię. Jeżeli będziecie chcieli widzieć, jak tak coś porobić bez kupywania narzędzi za sześć dych do wycięcia jednej rurki e, sterowej chociażby, albo e, wymiany łożysk. Chociaż tutaj trzeba być bardzo, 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 bardzo delikatnym. No ale e, myślę, że to tyle. O, o rowerze wam, jak ten sezon zacząłem, mogę powiedzieć wam trochę później, e, w innych filmach. Dzisiaj jest tak. E, nie wiem, która chmura, nie wiem, która chmura i kiedy mnie zaatakuje w tym momencie. I też dzisiaj mam taki dzień małego blatu troszkę, e, ponieważ zacząłem jechać sugerowanymi treningami Garmina. O masakra, co za zmora. Zaraz zjadę, skończę gadać. I jesteśmy tutaj, jest początek kwietnia. Jest początek kwietnia, ja sobie właśnie jadę na rowerku, jak widać. O, włączę tylko podgląd kamery. O, się wyłączył. Czemu? O. Uhu. <laughs> Wyleciała mi kamera z rąk. Ech, jest początek kwietnia. I już w tym roku jeździłem na krótko. O, tu nie ma pieska? Zamknięty piesek. Uff. Już w tym roku jeździłem sobie na krótko. Już było naprawdę przyjemnie. Ale los chciał, że mamy dzisiaj odczuwalne dwa stopnie. I znów jestem w kominie, w czapce, w mojej ulubionej bluzie z Radwika, która jest y, wiatro, zimno, szczelna. Y, Mało grzeje, ale jest bardzo wiatroszczelna i ma jakąś tam podpinkę. Noga w usie z Decathlonu i pod spodem termo. Pod koszuleczkę założone. Co wam mogę powiedzieć? Się... No ja sobie podjadę pod tą góreczkę powoli. I piesek się podenerwuje jeszcze trochę. Teraz sobie pojadę. Okej. No i jakby dwa przysłowia, które mi się w tym momencie rzucają na język, to jest w marcu jak w garncu i kwiecień plecień co przeplata. Trochę zimy, trochę lata. No i nie ma co się oszukiwać, bo naprawdę podchodziło już pod dwadzieścia stopni za dnia. E, Lekką ręką podchodziło już pod dwadzieścia stopni za dnia. Mamy znowu sześć. Ten tydzień trzeba przetrwać po prostu. Bo no bo tu nic innego, nic my z tym nie zrobimy. Ja nie chcę wracać na trenażer za wszelką cenę, bo no po prostu chomikowanie w domu. E, zrobię wszystko, żeby tylko nie jeździć w domu. Jest męczące. To nie jest ta jazda. To nie jest ten freedom, o który walczymy cały czas. Bo to jest freedom. Ta jazda na zewnątrz. To chwilę uczucie, uczyć się takie uczucie wolności, takie męskie. To, to, to jest coś innego. Aha. I w tym roku dalej na szosie. W planach jest kupienie roweru przełajowego, ale to w takich raczej odległych planach. Przejadę przez drogę. <laughs> Czysto. Dzwonić. O, i w tych planach jakaś tam rower przełajowy, bo zajechałem tutaj strasznie napęd tym przełajem. sto pięć, jak wiecie, kto wie, ten wie, ale no nie jest najtańszą grupą do remontowania, do kupywania kaset, do kupywania korb, nawet kupywania samych blatów, <laughs> bo to jest ta już dwunastorzędowa sto pięć nowej generacji. Nie jest tanio i nikt się nie spodziewa, że będzie tanio nawet za bardzo. A, mówiłem o tym dniu małego blatu. To dzień małego blatu dlatego, że trenuję teraz z sugerowanymi treningami Garmina. O, wrzucimy sobie na chwilę duży, <laughs> żeby nie dzwonić. Trenuję z sugerowanymi treningami Garmina w tym momencie, takim nawet nie Garmin coachem, tylko sugerowane codziennie treningi.
Na razie. No i na razie jestem bezproduktywny. W sensie te moce, które Garmin mi dostosowuje do moich treningów, w ogóle nie pokrywają mi się te strefy e, ze strefami tętna. Mógłbym mieć te strefy tętna troszkę, e, strefy mocy trochę mocniejsze, ale nie będę, nie chcę tutaj uczyć, nie chcę zmieniać, też robić za ciężkich treningów, e, bo po prostu jest to, będzie to bez sensu. Wolę zamiast mocy zwiększyć sobie czas trwania, ale to daję do przeliczenia na razie dla wujka Garmina, żeby sobie się tym zajmował. Ja teraz będę jechał cztery dychy. Wrócę do was zaraz. <laughs> Tak to mniej więcej wygląda. Tam jest piękna chmurka. Złapał mnie taki mini grad. Ale ten obrazek tu leje. Taki grad z deszczem. Tam przebija się słoneczko przez drzewa. No kwiecień, plecień na pełnej, nie? <laughs> Coś pięknego. Naprawdę. Wow. Nie, to, to jest coś niesamowitego. Aż sobie fotomakę zrobię. I tak to, moi drodzy, wygląda. Patrzcie. Nie. Tutaj tak. Tutaj tak. Kto da więcej? I tak, dzisiaj to, to dzisiaj to nie jest trening. Dzisiaj to jest spacerek. Tak szczerze. I dzisiaj wymarzony spacerek wam powiem. No inaczej tego nie powiem. <laughs> Nie uznam. Jest przyjemnie, jest troszkę rzeźko. No ta godzina to jest taki, mi się wydaje, że maks.
Jeżeli chodzi o, o aktualne dni. Ten tydzień trzeba przeboleć na takich treningach szybkich, interwałowych, bo, bo inaczej z tego nic dobrego nie będzie. Wcale. I tyle w temacie. Dobra, co będę więcej gadał? Nagadałem już się pierdół, mlaskania i, i innych rzeczy. On się za mną się czai. Ktoś się za mną czaił. Dzięki za obejrzenie. Nie namawiam was do niczego, ani do łapek, ani do subskrypcji. Bo w sumie po co? Piździ grubo. Cześć!